Dawno nie byłam w naszym chińskim lokalnym supermarkecie, także zobaczmy, co oni takiego tutaj mają. Oczywiście szukają ludzi do pracy, jak wszędzie, ale nie wiem, czy trzeba po chińsku może mówić. Zbliża się też nie tylko nasz Nowy Rok, ale także i chiński niedługo potem, także widzę, że mają całe wielkie opakowania różnych takich ciasteczek. Naprawdę przepiękne są niektóre opakowania, zobaczcie na to. Także wszystko jest takie estetyczne. Tutaj mamy ceny. No i jeszcze różne ciasteczka, czekoladki. Kiedyś już je kupowałam i mam bardzo ładne pudełko po nich, w którym trzymam kosmetyki. Ja mam tą mniejszą wersję. Ależ te opakowania są piękne. Tu jakieś ciastka z Hongkongu. Tu mamy nawet Hello Kitty. Jakieś ciasteczka. Im ładniejsze pudełko, tym ładniej rzeczy się sprzedają. Tu mamy znowu słodycze z Japonii. Czyli chińskie i japońskie rzeczy leżą koło siebie i się nawet nie kłócą z sobą. Tak jak te narody kiedyś się kłóciły. No, ciekawe, różne smaki. Muskat z mascarpone. Jakieś chipsy. A jak ładnie zapakowane. Naprawdę super. Tu mamy ciastka z ananasem. To są takie ich tra- tradycyjne bardzo. A tutaj mamy mochi, czyli to jest jakby taka galaretka ryżowa. I zrobiona też z korzeniem taro. I tutaj kolejne mochi. Ja nie przepadam za tym, za teksturą tego mochi. Wiem, że często lody można zjeść w takiej postaci właśnie w Japonii. I nie przepadam za tym. Ale bardzo ładnie wygląda. Tutaj też znowu jest cały miks tych różnych mochi. Dajcie znać, czy próbowaliście i czy lubicie te rzeczy właśnie mochi.
Mam bardzo fajną, dojrzałą papaję. Także wezmę. Ale olbrzymie te jabłka są, na pewno są czymś napędzane. Z Chin raczej bym jabłek nie kupowała. Wezmę też boczniaki organiczne, także tu macie cenę. Zobaczcie, jakie olbrzymie jackfruity. I jeden pięćdziesiąt za funta, czyli za pół kilo. Także nie wiem, ile taki jeden waży. No, akurat cytryny. Ja ostatnio bardzo dużo cytryn zużywam. Różne ciekawe rzeczy. To jest jakiś galangal. Nigdy nie próbowałam tego, jakiś korzeń. Także zawsze coś ciekawego tutaj. Tutaj kawał takiej jakby wielkiej cukinii. Dongua. Tu mamy gorzkie melony. Wyglądają trochę jak ogórki. Tu mamy ich taki specjalny żółty szczypiorek. Tu mamy kwiaty czosnku. Więc w normalnych kanadyjskich sklepach takich rzeczy się raczej nie spotyka. Co to jest? Rabka. Rabka. Muszę też sprawdzić, co to jest. A tu mamy liście limonki. Tu mamy świeżą miętę. Taką porządną. Takie obrazkowe czerwone chili. Ale super wygląda. Piękne jest. No i mamy też okrę. Nie wiem, czy okra jest Wam dość dobrze znana, czy w ogóle jest znana, ale to jest naprawdę niesamowite warzywo.
Tu mamy już ugotowany bambus. Wszystko mięciutkie, tylko można pokroić i dodać do jakichś potraw. Tu mamy nagaimo, korzeń. To jest warzywo z Japonii. Jak byłam w Japonii, to jadłam je. Tu mamy też grzybki shiitake. Także też je wezmę. A tu mamy świeże kasztany wodne. Są pyszne, chrupiące, można je jeść na surowo. Naprawdę polecam, jak zobaczycie gdzieś. Tu mały, tu mamy te beach grzybki. Też bardzo je lubię. No, tu jest odmiana biała. Ja wolę brązowe. Te grzyby są bardzo ciekawe. Nawet się nazywają seafood, czyli owoce morza grzyby, ponieważ mają lekki taki posmak po usmażeniu właśnie owoców morza. To nawet nie wiem, co to jest, ale też jakiś korzeń. Long gobo, faktycznie long, bardzo długi, ale nie wiem dokładnie, co to jest. Tu mamy organiczny imbir. No i tu mamy kasztany jadalne też. Mają nawet kalarepet, więc bardzo fajnie. Mają też kolendrę. Uwielbiam kolendrę. Nie wiem, dajcie znać, czy lubicie. Mój mąż na przykład nienawidzi, a ja kocham. Nie wiem, co to jest, ale muszę sprawdzić. Chayot. To jest chyba jakiś owoc. Ale jak to się je? W sumie powiem wam, że ta mięta jest bardzo fajna. Ja teraz nie mam w domu świeżej mięty, także też ją wezmę do herbaty. Chińska sałata. Wygląda tak. Małe bok choje. Mają też takie porządne worki szpinaku. I szpinak jest dwa pięćdziesiąt za pół kilo. No i biała rzodkiew, bardzo zdrowa.
Też wezmę. Japońskie słodkie ziemniaki. Proszę. Chiński bakłażan. Jaka międzynarodowość, proszę. Mają nawet soursop. Owoc, który poznałam ponad dwadzieścia lat temu, już prawie trzydzieści, na Jamajce. Mają też na promocji liczi. Przepiękne mango z Australii i koreańskie melony. To wszystko jest na wagę tutaj, nie na sztuki. Też mamy tak ładnie pozawijane owoce pomelo. Ale fajnie. Od razu chce się jeść, jak coś jest tak ładnie zapakowane. Więc mają różne. To mają z Wietnamu. Tu mają takie malutkie mandarynki. Tu mają większe. A tutaj jest pitaya, czyli dragon fruit. Ja nie przepadam za dragon fruit jakoś akurat. Tu mają całe skrzynki persimonów, które żeby były dobre do zjedzenia muszą być bardzo, bardzo dojrzałe, bo inaczej są bardzo, bardzo cierpkie. Widzę, że one są za niecałe dziewięć dolarów za taką skrzynkę. A co mamy z owoców? Z owoców mamy gu-, guawę. Mamy też passion fruit, ale dolara za jednego to jest dosyć droga cena, dlatego że tutaj dosłownie jest tylko łyżeczka w środku tego miąższu. Tu mamy ten passion fruit, który jest ta, taki niekwaśny. Oni, no, w, w, oni w hiszpańskich państwach nazywają to grenadilla.
Mamy też świeże figi. Takie pudełko siedemnaście dolarów. Nie jest to zła cena, bo tych fig to jest troszeczkę tutaj. Mamy też białe brzoskwinie za dziesięć dolarów za boks. A tutaj mamy te przepiękne, specjalnie wyselekcjonowane winogrona. I to jest, jak na przykład niesiesz komuś gdzieś butelkę wina, to u nich możesz zabrać komuś na specjalną okazję właśnie boks takich owoców. I on teraz jest na promocji i kosztuje prawie siedemdziesiąt dolarów. Tutaj są bardzo fajne winogrona. One mają smak waty cukrowej. Naprawdę są niesamowite. No i tutaj znowu mamy wyselekcjonowane czereśnie na przykład. I taki boks kosztuje prawie osiemdziesiąt dolarów. Czyli nieźle. To są kolejne. I też cały boks pomarańczy za czterdzieści dziewięć. Jak fajnie zapakowane grejpfruty, zobaczcie. Mamy też orzechy kokosowe już otarte ze skóry. Białe truskawki i przepiękne granaty. Zobaczcie na te gruszki. To są nie jabłka, ale gruszki z Korei. I tu są też gruszki. Bardzo ciekawe. Za te trzy gruszki tyle, a za te cztery tyle. A za cały boks trzydzieści. Ten przyszły rok będzie rokiem zająca. Także już tutaj to widać w chińskich sklepach. Zobaczcie, ile różnych cukierków na wagę. Te wszystkie cukierki to są jakieś żelki. Nie, te są twarde. Nawet nie chcę myśleć, jaka chemia jest w tych cukierkach. Naprawdę. Zresztą w polskich też teraz jest. A moja koleżanka ostatnio otworzyła cukierka bajecznego, kupionego w polskim sklepie i wyszedł z niego robak. Wyobrażacie sobie? Coś okropnego.
Jakie dziwne pestki dyni. Tu są różne z orzechami. To jest jakiś groszek, ale tego jest. A tu mamy poduszkę z takim kotkiem przynoszącym szczęście. Tu jakieś żelki znowu też. Tu są jakieś śliwki. Kwaśne śliwki. Tu jest coś z sezamem czarnym. Ależ mają tego. Zobaczcie. Wow. Zobaczcie, jakie dziwne są te ich przekąski. Tu jakaś galaretka znowu. Tu coś chyba na ostro. Więc nie wszystko to są słodycze. Są też rzeczy wytrawne. Ciężko bez opisu wiedzieć, co to jest. Są chyba po prostu tylko orzeszki. Ale ogólnie musicie przyznać, że bardzo ciekawy sklep. Tu są kandyzowane owoce. To jest chyba taro root, korzeń warzywa taro. A tutaj biały królik, ale nie wiem, co to jest. To są jakieś czekoladki, czy to jest jakieś mleko skondensowane, nie wiem naprawdę. Tu też jest coś z tym. A tu są zwykłe czekoladki z Belgii. A nie, to są jakieś cukierki takie kremowe. Ten White Rabbit. To może być dobre. Z orzeszkami ziemnymi. To są jakieś warzywa w formie galaretek. No rzeczy są bardzo, bardzo ciekawe. I takie przesłodkie ozdoby na Nowy Rok. Po dziewięć dolarów.
A tu mamy różne maseczki. Także przeszłam na dział kosmetyczny. Jakieś a, kremy do rąk. Kremy dobre do rąk zawsze się przydadzą. Mają też dyfuzery z Japonii. Ta maskara jest bardzo, bardzo dobra. Próbowałam ją i naprawdę polecam. No i tak dalej. Oczywiście, jak zawsze w takich sklepach bardzo dużo owoców morza jest. Nawet mają całe boksy raków. Zobaczcie. Nie wiem, czy w Polsce da się kupić raki. A tu mają małże świętego Jakuba. Także cała taka paczka siedemnaście dolarów, a raki są po szesnaście. Ale ciężkie, ale to głównie te muszle przepiękne. Więc różne wielkości tych małży świętego Jakuba. Zobaczcie. Tu są takie malutkie. Ja bardzo je lubię, tylko że trzeba umieć je zrobić, żeby nie wyszły jak guma. Ogony z homarów nawet nie takie drogie, bo za sześć ogonów dwadzieścia dwa dolary. Bardzo tanio. Kupię chyba dla mojego męża, bo on wręcz uwielbia. To jest ciekawe. To są też, zdaje się, jakieś małże. Różne kalmary, nie kalmary. Ośmiornice. Super. A tu są te małe ośmiorniczki. One są naprawdę pyszne. A tu jest, a tu jest duża. No, wybór mają świetny, musi się przyznać. Tu różne ryby jeszcze.
Specjalnie tak pokrojone, żeby zrobić w tym ich rosołku.
If that's the case, they wouldn't be doing pork products anymore.
Mają nawet węgorza. Węgorza z barbecue. Mm. A tu mają tą cienko pokrojoną wołowinę na shabu shabu. Pamiętam, że jak byłam w Japonii, to byłam raz w takiej restauracji, gdzie właśnie gotowaliśmy sobie shabu shabu. To polega to na tym, że na stół wjeżdża kociołek z gorącym już przyprawionym rosołem i wrzucasz sobie do tego właśnie takie cienko pokrojone kawałki wołowiny. Przyrządzasz sobie na swój sposób, dodajesz różnych warzyw pokrojonych i bardzo pyszny, i bardzo pyszna potrawa wychodzi. Też mają sto różnych tych, tego pokrojonego mięsa, tych rolek. Zobaczcie. Cały asortyment. Oni to dają do ramena często. I mają nie tylko wołowinę, ale widzę, że mają też pokrojoną cienko wieprzowinę. I mięso też z, z baraniny. No, tu mamy baraninę. I steki nie mają też w złej cenie. O, taki stek, takie mięso na steka jest perfekt. Tak lekko pożyłkowane tłuszczem. Także z tego to wychodzi najsmaczniejszy stek. Zakupiłam koreańską pastę z papryki, która będzie mi potrzebna właśnie do zrobienia tych, tego ramena. I teraz pytanie, jakie kupić nudle? Jakie kupić makarony? Najchętniej bym kupiła koreański, ale nie widzę. Tu jest jakiś japoński. W sumie do japońskich rzeczy mam większe zaufanie niż do chińskich, więc może kupię ten japoński. Normalnie czuję się, jakbym była w jakimś obcym kraju na wycieczce, bo <laughs> ciężko się zorientować w tych wszystkich rzeczach. Co prawda są takie małe napisy na, po angielsku, no ale ogólnie ciężko.
Tu jaka ładna wystawa. Świeże ryby, świeże kalmary i też ostrygi. A tutaj są te klapeczki, które ostatnio kupiłam. Bardzo jestem z nich zadowolona. No i też te piękne ich ciasteczka. Przeważnie z musu. Nie wszystkie z musu, ale bardzo dużo musu używają. Proszę. I takie torciki. Przepiękne. Aż się je wszystkie chce jeść. Zobaczcie na ten. O, ten mój jest faworyt. Piękny. So nice. No i jak to zawsze bywa, weszłam tylko po imbir do herbaty i sto trzydzieści dolarów później mam pół bagażnika rzeczy. O man, o man. Każde wyjście do sklepu u mnie się czymś takim kończy. A u nas dzisiaj na szczęście już odwilż. Teraz jest cieplej niż w ciągu dnia. W ciągu dnia było trzy, a teraz już jest pięć stopni. I ponoć ma dojść nawet do ośmiu, dziewięciu pod koniec tygodnia. Także nowy rok będzie pewnie u nas po wodzie. To znaczy, że Wielkanoc będzie po lodzie. Coś w tym stylu, prawda? Zobaczcie, co jeszcze kupiłam. Oczywiście zachwyciło mnie najpierw opakowanie. I to jest z jakiejś koreańskiej firmy. To jest zestaw pasty do zębów. Czyli jest osiem past, a do tego są dwa szampony i jeden żel pod prysznic i dwa mydełka. I to wszystko kosztowało, zdaje się, dwadzieścia trzy dolary tylko. Ale przepięknie pachną te mydełka. Mm. Więc gdyby to było chińskie, to bym tego nie kupiła, ale tak jak mówię, do koreańskich kosmetyków mam o wiele większe zaufanie. No i akurat nam się pasta do zębów kończy.
Więc bardzo dobry zakup. Ja nie mogę do tego sklepu iść, żeby czegoś z kosmetyków nie kupić. Także kupiłam też te pięć kremów. One były chyba niecałe jedenaście dolarów. I one też są koreańskie. Made in Korea. Więc każdy z tych kremów jest shea butter. Otworzyłam te cukierki tutaj. I one są pyszne. Tak smakują trochę jak polskie sezamki. Naprawdę są przepyszne. Tam więcej rzeczy na pewno jest pysznych, tylko że nie można przeczytać opisu. Nie wiadomo, co to jest, także można łatwo się wtopić. Ale chętnie bym jeszcze spróbowała jakieś inne rzeczy. Może zrobię taki filmik, że kupię kilka różnych i będę próbować.